Z tej strony Nathan. Dziś będziemy sobie grali nową grę Brawl Stars. Jeśli chcecie, żeby taki mały opening na dwadzieścia skrzynek w następnym odcinku, to napiszcie jaki byle komentarz i subskrypcję z dzwoneczkiem i łapka w górę. No i myślę, że możemy zacząć.
Too pretty for pain.
No to gramy. Wiem, wiedziałem, że chcesz skrzynkę wziąć. A ty mnie trafisz stąd, tak? Chyba. Bo jesteś na taką daleko. O, ból, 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 ból. Ból, ból, ból. Patrz, będę z kimś... Nie, z bólem. Nie opłaca się teamować, bo jak będzie blisko was, to was zabije. Nawet może do was podbiec do tego e, swoim super atakiem. I potem... Myślisz, że jestem głupi i wejdziesz do krzaków i wyskoczysz mi przez głowę i co? I co? I co? Aha, dobra, nie trafiłem go w ogóle. A ty, Shelly, idź stąd. Ja cię nie lubię. Ja się właśnie w takich sytuacjach boję, jak dwa na bliskie są, a jestem na dalekość. Ja jestem takim zadymiarzem, który jest na bliskość. Ona mnie zabije? Czy ja ją zabiję? Ona mnie! Widziałem! Jakby się nie ruszyła, to bym ją zabił, ale nie wiem, co powiedzieć teraz.
Too pretty for pain.
A se weźmiemy Power Cubesy do zadymiarzy. No, raczej mi się zdaje, że ja gram najbardziej Coltem. A wezmę sobie do Colta, bo gram dużo Coltem. A prawie bym mógł go ulepszyć. A prawie. A teraz może to pogramy, wielka gra. Tylko że nie, nie opłaca się, bo ja nie mam taką na bliskość. Jak miał Shelly, yy, znaczy ten, yy, Rose, to bym nawet pograł raz. Ale zbiór klejnotów se pogram. Gramy.
O, El Primo.
Brawn and beauty.
Ba El Primo. Patrz, w krzakach, w krzakach. A, a tak, widzicie? W krzakach, mówiłem, w krzakach. I co, myślisz, że El Primo mnie zaskoczył, się nie zaskoczył.
Watch out.
Ja go tak bardziej zaskoczyłem w ogóle. Wow, jak skoczył ten El Primo, naprawdę, super skoczył. Patrz, dwóch bym zabił teraz. Nie, El Primo, ja, ja się najbardziej boję El Primo, nie, nie trafiłem. O, o, dobra, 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 dobre, dobre, dobre. Super. Ej, patrz, strzeliłem randomowo. Wow, naprawdę, dobrze El Primo. Ej, patrz, teraz zabił Colta. A zaraz zabije, a zaraz mnie zabije ten, El Primo. No, racja. Zawsze nie podchódź, nie podchódź. Nie, nie, ja nic nie gadam już.
Too pretty for pain.
Nie. Zabijcie po prostu El Primo, po prostu. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Dobra, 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 gramy. Nie, oni mają już odliczanie. Zabijcie ich, please. Nie, no ja muszę za nich wszystko robić. Patrz, prawie bym tylko Colta zabił. No nie.
Too pretty for pain.
A sobie pogramy teraz raz solówkę. No to gramy jeszcze raz. Dobra.
Watch out. Here I come.
Dobra. Jestem. O nie, ja nie chcę, ja nie chciałem tutaj iść. Nie chcę. O, patrz! Boi się mnie, bo jestem na daleko. Ja mógłbym go, on boi się, że ja mam super atak. Myślisz, że nie wiem, że jesteś w krzaku? A, no faktycznie nie był. El Primo Punch! Patrz. Nie.
Dobra. Ja się wam mnie boi, wam powiem. Podleciał ból. Swoim super atakiem i nikogo nie... Daję, ja podlatuję do tego. Okej. Okay. Dobra, ja kampię, ja kampię. Z kim ja będę grał? Nie! Proszę, że nie z bólem. Jeśli będzie ból... Dobra. Nie, ja się nie ruszam. Dobra, ja idę do bóla. Ja idę do bóla. Jest! Dobrze użyłem mój super atak. Akurat tak wyczułem, że... E, bo można widzieć, że kto ma super atak i dobrze użyłem ten super, super atak na tego Colta i znowu wygrałem.
Time for trouble.
No. Chyba ostatnia gameka i chyba kończymy ten odcinek.
Too pretty for pain.
Halo, jesteś? A, myślałem, że wkujesz. Dobra, kolcik. Patrz, patrz. Nie, no, patrz, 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 patrzcie, patrzcie, patrzcie. Na mojego y, przyjaciela. Zabiję go, zabiję go ból. Mówiłem. Ale ja zrąbałem teraz. Ja teraz zrąbałem naprawdę.
Time for trouble.
No to ostatnie solo i kończymy ten odcinek.
Time for trouble.
O nie, o nie, o nie! Proszę, proszę, Bulu! Proszę, proszę, nie zabijaj, nie zabijaj! Ja chcę, ja chcę odcinek nagrać. Oni, Ból nie, nigdy nie zrozumie, że nikt, ktoś chce nagrać odcinek spokojnie i chce wygrać, a ty musisz zabijać. Mm, a. Dobra. To było chyba na tyle. I nie zapomnijcie łapce w górze i subskrypcję z dzwoneczkiem. To ja się z wami żegnam i na razie.